Całość baczność. Sztandar szkoły wprowadzę. Do hymnu.
Witam wszystkich zebranych na uroczystości rozpoczęcia nowego roku szkolnego. Proszę o zabranie głosu panią dyrektor Dalilę Szarszewską.
Pogoda sprzyja powrotowi do szkoły, bo cóż byście robili w te zimne dni w domu, czy gdzieś tam mijając wolne, więc na pewno wszyscy się cieszą, że dzisiaj już tutaj są, że usłyszą za chwilę pierwszy dzwonek i spotkają się z kolegami i z nauczycielami. Witam wszystkich serdecznie, a szczególnie serdecznie witam pierwszoklasistów, ponieważ jest to ich pierwszy dzień w naszej szkole, w związku z tym mam nadzieję, że on zostanie dobrze zapamiętany, ten pierwszy dzień. Szkoła jest straszna, dają żyć, ale też proszę pamiętać, to do, do wszystkich tutaj kieruję, żebym nie musiała później pocieszać, że w naszej szkole.
Ukleja, sala numer dwa. I klasa trzecia C, pani Andrzejewska, w sali numer dziewięć. To jest ta pierwsza część. Plany, e, oczywiście w jakie dni nauki szkolnej, to się nie zmieniło i to jeszcze wychowawcy przekażą. E, tylko dodam, że wyjazd mamy umówiony ten